Nie, on nagrywa.
Będzie nie ściąga. To robił. Tak to mogę
Nie nagrywa jeszcze.
Nagrywa.
Nie nagrywa.
No dawaj, dojdziesz, będziesz twardy, nie?
No kurde. Mogę będzie?
Ta będzie trudna plansza po tym, jak przejdziesz to, nie?
Mogę?
No dawaj, to jest jeszcze nic, nie?
Ja myślałam, że bardziej może pamiętam.
Teraz, zobacz, tu się...
O Boże, no chyba...
No dawaj, przechodzisz.
No dawaj.
Nagrywamy, jak to przechodzisz, nie? Bez kitu.
Na koniec
Macie słucha.
Dawaj, dawaj.
No dawaj mi raz.
Dawaj mi raz. Teraz twardy jesteś, nie? Skupiaj się w to.
A to!
Cicho. Daj mi raz.
Graj, graj.
Daj mi raz.
Nie stresuj mnie.
Nie stresuj go, niech gra.
Ja mam nie trącić rogu.
Dawaj. Nie możesz rogu dotknąć.
Jaka to wiesz, co to jest?
Już tak się nie da.
Cicho, niech gra. Nie przejdzie, nie ma bata, nie?
Nie przejdzie.
No dawaj, idziesz. Cicho, nie gadajcie mu, niech sam gra.
Jak to rzuca?
<laughs> No dawaj. Dotknąłeś jeszcze raz.
Ale ja cię...
Trudne, co?
No,
Ej, na czym ej, co jest?
Jak ty się to?
No dobra.
Dawaj.
Co?
Nie.
Dotknąć znowu.
Jeszcze na teraz nie wiem,
Ale nie moje to są.
Dawaj, Mirek, teraz cicho.
to jest?
Dobra gra, co? <laughs>
Weź, to.